Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak przenieść, zmienić pozycję naszego pojazdu w Farming Simulator 25. Także na przykład jak kupiliśmy pojazd, nie chce nam się prowadzić go na przykład na naszą farmę, to wystarczy, że przejdziemy po prostu na mapę, zaznaczymy pojazd, następnie wybierzemy opcję określ miejsce docelowe. Na przykład zaznaczymy, ja tutaj sobie gdzieś obok farmy zaznaczę, wybiorę pozycję, następnie jeszcze raz kliknę tutaj potwierdzenie, żeby określić, w jakiej pozycji ma być zaparkowany pojazd. Jak widać, tutaj ikonka naszego traktora zmieniła się w kierownicę, to znaczy, że pracownik przejął stery i jedzie w to miejsce. Czasami jest taka sytuacja, że nasz pracownik nie chce na przykład pojechać w dane miejsce, ponieważ jest ono zablokowane albo dostęp jest utrudniony. Wystarczy po prostu zrobić to w takie inne. Ja tutaj dla czystego przykładu mogę anulować mu, mogę dać tutaj właśnie określ miejsce docelowe i w tym miejscu będzie problem. Jak widać, dostaję informację, że nie można dotrzeć do celu. Dlatego resetujemy, klikamy określ miejsce i na przykład klikamy właśnie w takie dogodne dla naszego pracownika. I to tyle. Zachęcam do zobaczenia naszych innych poradników, jak i zostawienia suba. Strzała!